Niemcy lubią porządek i okrągłe daty. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego zalali nas swoim wojskiem. pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego zaczną zalewać nas migrantami. I to nie w ramach paktu migracyjnego, a konwencji dublińskiej. Paktem uderzą w nas później. Co pan na to, panie premierze Tusk? Ekspres Plus, Rafał Patyra, jedziemy.
Według Prawa i Sprawiedliwości niemieckie władze przyspieszają przesyłanie do Polski nielegalnych migrantów. Tuż przy naszej granicy powstaje wielki ośrodek przerzutu cudzoziemców z Niemiec do Polski. Tir zderzył się z pociągiem osobowym relacji Białystok-Szczecin. Kierowca prawdopodobnie nie zatrzymał się przed znakiem stop. W plusie zajrzymy też pod Wawel. W Krakowie od lat toczy się spór o konie. Obrońcy praw zwierząt chcą całkowitego zakazu przewozu turystów dorożkami. Kiedyś wielokrotnie zdobywali piłkarskie Mistrzostwo Polski. Dziś Ruch Chorzów i Wisła Kraków grają na zapleczu Ekstraklasy. Jutro zmierzą się na Stadionie Śląskim. Wypełni się po brzegi.
Ekspres ujawnia. Od pierwszego marca Niemcy zaczną do Polski przerzucać nielegalnych migrantów. W tym celu w Eisenhüttenstadt przy granicy z Polską powstało tak zwane Centrum Dublińskie. Zdaniem Prawa i Sprawiedliwości Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji podjęło już działania szykujące grunt pod przyjęcie obcych nam kulturowo przybyszów.
Niemieckie władze przyspieszają przesyłanie do Polski nielegalnych migrantów. Tuż przy granicy z Polską w Eisenhüttenstadt powstaje wielki ośrodek przerzutu cudzoziemców z Niemiec do Polski. Według jednej z pracownic ośrodka w najbliższym czasie do naszego kraju ma ich trafić siedemdziesiąt tysięcy.
Pierwszego marca będzie przerzuconych około siedmiu tysięcy jednorazowo i z tego co wiem, to będą przerzucać codziennie. Z tego co wiem, to do, do dziesiątego marca mają przerzucić około siedemdziesięciu tysięcy.
Wszystko to w ramach procedury dublińskiej, która przewiduje, że wniosek o azyl powinien być złożony i rozpatrywany w pierwszym państwie na terenie Unii Europejskiej, do którego dotarł migrant. Niemiecki rząd nie kryje się ze swoimi intencjami.
Ze względu na dobre stosunki Brandenburgii z sąsiednimi województwami w Rzeczpospolitej Polskiej, Centrum Dublińskie w Eisenhüttenstadt ma być prowadzone z myślą o powrotach do Polski. Aby przyspieszyć procedury, Centralny Urząd do Spraw Cudzoziemców Brandenburgii będzie ściśle zaangażowany w koordynację szczegółów transferów z właściwymi organami w Polsce. Oczekuje się, że transfer nastąpi w ciągu dwóch tygodni.
Według Prawa i Sprawiedliwości rząd Tuska zaczął już przygotowania do przyjęcia fali migrantów w Polsce.
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji przygotowuje szkolenia Na te szkolenia wzywa samorządowców, wzywa starostów, no i poleca w ramach tych szkoleń starostom zorganizowanie przyjęcia, uwaga, po dwustu migrantów z Bliskiego Wschodu w powiatach.
Niemcy od lat zmagają się z rekordową przestępczością. To efekt przyjmowania imigrantów. Teraz tym problemem chcą się podzielić z Polakami.
Nie żyją dwie kobiety zaatakowane nożem przez szesnastolatka w mieście Hradec Králové na północy Czech. Napastnik został zatrzymany chwilę po ataku, do którego doszło w sklepie. Chłopak przyznał się do popełnienia zbrodni. Nieletniemu grozi kara do dziesięciu lat więzienia.
Napastnik dźgnął nożem dwie sprzedawczynie w wieku dziewiętnastu i trzydziestu ośmiu lat w mieście Hradec Králové. Kobiety miały być przypadkowymi ofiarami. Mimo pomocy lekarzy nie udało się ich uratować z powodu licznych ran kłutych. Po dokonaniu zbrodni chłopak uciekał przed policją przez most nad Łabą. Szesnastolatek nie należał do żadnej grupy ekstremistycznej. Wychowywała go jedynie matka. Napastnik miał nie chcieć podjąć jakiejkolwiek pracy i żył głównie w świecie wirtualnym. Śledczy ustalą, czy cierpiał na zaburzenia psychiczne. Groźny wypadek na niestrzeżonym przejeździe kolejowym w miejscowości Nowa Wieś Ełcka w województwie warmińsko-mazurskim. Tir zderzył się tam z pociągiem osobowym relacji Białystok-Szczecin. Kierowca prawdopodobnie nie zatrzymał się przed znakiem stop. Siła uderzenia była tak duża, że wyrzuciła go z szoferki pojazdu. Przytomny został przewieziony do szpitala. Żadnemu z ponad stu sześćdziesięciu pasażerów pociągu nic się nie stało. Przewoźnik udostępnił im transport zastępczy w postaci autokarów, a w ich sprawnej ewakuacji pomagało siedem zastępów Straży Pożarnej z Ełku i okolic. czterdzieści dwie osoby podejrzane, ponad dwanaście tysięcy podrobionych dokumentów, zabezpieczone środki o wartości miliona złotych. To efekt akcji Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej. Funkcjonariusze namierzyli zorganizowaną grupę przestępczą zajmującą się podrabianiem dokumentów i praniem brudnych pieniędzy. W jej skład wchodzili obywatele Ukrainy i Białorusi. Przestępcy oferowali w portalach internetowych dokumenty takie jak paszporty, wizy, dowody osobiste, karty pobytu, prawa jazdy, zaświadczenia o zameldowaniu i umowy o pracę. Odbiorcy płacili średnio półtora tysiąca euro za dokument. W toku śledztwa prowadzonego pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Przemyślu wykryto wytwórnię fałszywek. Osiem osób przebywa w areszcie.
Lubelskie Smakuj Życie. Jedno urządzenie wystarczyło, by nadać nowy smak odprawie bagażowej na lubelskim lotnisku. W plusie powiemy także, kto na kogo wpadł w Lidze Mistrzów. Robert Lewandowski zadowolony, no to my też.
Dramatyczna akcja ratunkowa w kalifornijskim San Bernardino. Strażacy ruszyli na ratunek kobiecie, która została zakleszczona w podziemnym kanale burzowym. W Ekspresie Plus poznamy finał akcji. Nie opuszczamy Kalifornii. Kolejni strażacy podjęli się tam równie nietypowej akcji. Przetransportowali oni śmigłowcem zagubionego konia. Zobaczymy, dlaczego było to niezbędne. Zajrzymy także do oregońskiego zoo, gdzie rośnie prawdziwa gwiazda. Niespełna miesięczna słonica zachwyca wszystkich, uroczo bawiąc się ze swoją mamusią. Właśnie poznaliśmy imię maleństwa.
A teraz przeniesiemy się do Krakowa, w serce konfliktu ciągnącego się od lat. Spór o konie na rynku głównym to temat rzeka. Są tacy, którzy twierdzą, że zwierzęta są wykorzystywane. Dorożkarze cierpliwie tłumaczą, konie są zadbane i nigdy nie pozwolimy, żeby stała im się krzywda. Koń, ca, koń, trowersji nie widać.
Konie w Krakowie to jedna z wizytówek miasta. Obrońcy praw zwierząt chcą całkowitego zakazu przewozu turystów dorożkami. Zarzuty o wykorzystywanie koni są bezpodstawne i szerokim łukiem mijają się z prawdą, podkreślają dorożkarze.
Żyjemy razem w symbiozie. Jesteśmy miłośnikami koni i naprawdę nikt nie pozwoliłby, tym bardziej my, żeby działa im się jakakolwiek krzywda.
Stan zdrowia koni i warunki, w których żyją, nie budzą wątpliwości. To wnioski po wielokrotnych kontrolach powiatowego lekarza weterynarii w Krakowie. Czy zakończą spór? Raczej nie.
I'm gonna grab your feet and I'm gonna pull you out like this.
Tego nikt się nie spodziewał. W San Bernardino w stanie Kalifornia kobieta utknęła w podziemnym kanale burzowym. Na zewnątrz było słychać krzyki, dlatego na miejsce została wezwana szybka pomoc. Strażacy zamontowali systemy wentylacyjne, żeby najpierw wprowadzić świeże powietrze do środka. Służby instruowały kobietę, jak cofnąć się bliżej wylotu. Przebyła sześć metrów. Wtedy funkcjonariusze otworzyli kolejny punkt, weszli do wewnątrz i pomogli się jej wydostać. Nie wiadomo, dlaczego kobieta znajdowała się w kanale i była naga do pasa. Po wyjściu została przewieziona niezwłocznie do szpitala. Obyło się bez obrażeń. Wbrew pozorom port lotniczy Lublin nie buja w obłokach, a twardo stąpa po ziemi. Jako pierwsze lotnisko w Polsce uruchomił nowoczesne skanery z technologią tomografii komputerowej trzy D, służące do prześwietlania bagażu podręcznego podczas kontroli bezpieczeństwa. Podróżni nie będą już musieli wyjmować z walizek opakowań z płynami oraz urządzeń elektronicznych. System umożliwia kontrolującym wirtualne obejrzenie przedmiotu z każdej strony i zakwalifikować jego rodzaj. W ten sposób obsłużą aż stu pasażerów w piętnaście minut, co znacząco poprawi przepustowość lotniska.
Konflikt rodzinny w cieniu wojny na Ukrainie. Skłócone ze sobą siostry, główne bohaterki filmu Łukasza Karwowskiego Dwie siostry, nawiązują kontakt i zawierają rozejm. Wszystko po to, by ratować ojca, który został ranny w Charkowie. Jak zakończy się ta lekcja zerwanych więzi?
Cześć. Tata jest w szpitalu w Ukrainie, trzeba go stamtąd zabrać. On umrze.
Relacja sióstr Jaśminy i Małgorzaty, głównych bohaterek polsko-ukraińskiej produkcji Dwie siostry, nigdy nie była poprawna. Młodsza Małgorzata zawsze czuła się gorsza. Uważała, że ojciec faworyzuje starszą Jaśminę. Teraz dla dobra najbliższej im osoby, rannego ojca, dziewczyny muszą połączyć siły i porzucić dawne urazy. Czy kiedy dotrą do Charkowa, to się uda? Czy w tym nieludzkim świecie znajdzie się miejsce na miłość, zrozumienie i wybaczenie? Film można już oglądać w polskich kinach.
A powiesz mi coś więcej o mamie? Powiesz mi prawdę.
Z planu filmowego na Ukrainie przeniesiemy się teraz do Polski, a dokładniej do Torunia.
Kiedyś polecamy
Tutaj w Ogrodzie Kopernika rozpoczęły się przygotowania do kolejnej edycji Artus Short Film Festival dwa tysiące dwadzieścia pięć.
film dotyczący zwierząt i naszego podejścia do nich.
Program wydarzenia, podobnie jak w poprzednich latach, jest bardzo bogaty.
Całkiem plastyczny.
Widzowie zobaczą kilkadziesiąt filmów animowanych, fabularnych i dokumentalnych.
Nawet wysłałam na z niego Film jest dokumentem relacyjnym, który opowiada o tym, jak destrukcyjny.
Zaplanowano między innymi projekcję Martwej Natury Małgorzaty Paszko, wspaniałe kilka minut Huberta Patynowskiego i animacji Magiczne Cukierki.
Podobno jest coś nowego.
Festiwal odbędzie się od dwudziestego do dwudziestego trzeciego marca w Centrum Kultury Dwór Artusa.
君の家のソファーや。
Ponad sto pięćdziesiąt prac polskich i zagranicznych artystów od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku aż do czasów współczesnych można zobaczyć na otwartej dzisiaj ekspozycji Wystawa Niestała, cztery razy kolekcja w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Prezentowane są między innymi dzieła Edwarda Dwurnika, Miriam Cahn i Wolfganga Tillmansa. Ich tematyka nawiązuje do różnych sfer życia, od polityki przez abstrakcję i pop do duchowości. To wyjątkowa podróż pełna unikalnych wrażeń estetycznych i intelektualnych. Wystawę można oglądać do piątego października.
Kompletne science fiction. Tak naukowcy z Europejskiego Obserwatorium Południowego w Chile określają swój najnowszy kosmiczny sukces. Co takiego zrobili? Otóż zbadali atmosferę egzoplanety w wymiarze trzy D. Oczywiście poza Układem Słonecznym. No i jak się okazuje, to wcale nie jest aż takie trudne.
Tylos to planeta oddalona od nas o dziewięćset lat świetlnych. Dzięki połączeniu sygnału z czterech głównych teleskopów znajdujących się w chilijskim obserwatorium, naukowcom udało się zmapować panującą na niej strukturę atmosfery, a wszystko w trzy D. To ujawniło jej skomplikowane wzorce pogodowe, między innymi potężne wiatry niosące z sobą takie pierwiastki chemiczne jak żelazo i tytan. To klimat niewidziany dotąd na żadnej innej planecie. Sukces astronomów przetarł szlaki do dalszych i jeszcze bardziej szczegółowych badań obcych nam planet. Deuce, koń z kalifornijskiego ośrodka jeździeckiego w Stanach Zjednoczonych, na swoją nielegalną wieczorną przechadzkę zdecydowanie wybrał szlak dla najbardziej doświadczonych wspinaczy, przez co spadł z porośniętego krzakami urwiska i znalazł się w sytuacji bez wyjścia. Na pomoc ruszyli strażacy, którzy ostatecznie zdecydowali się uratować konia za pomocą helikoptera. I tak zbuntowany Deuce pod wpływem środków uspokajających podanych przez weterynarzy przeleciał prosto do swojej zagrody. Będzie gadane. Ojojoj, jak tu się schować przed mamcią? Najlepiej pod nią samą, a może jednak zaliczyć oberka? W ogrodzie zoologicznym w Portland przyszedł na świat niedawno słonik, a raczej przyszła. Badania weterynaryjne potwierdziły, że to samiczka. Otrzymała słodkie imię Tulatu. Może dlatego, że lubi się tulić. Jak widać, zainteresowała ją kamera. Potem młoda słoniczka przebiegła na wybiegu między starszymi kolegami i wróciła do mamy przytulić ją w trąbę. Może utulona będzie śniła o wspomnianych kolegach. W końcu chyba zna piosenkę Cztery słonie, zielone słonie, każdy kokardkę ma na ogonie.
I wracamy do wiadomości gorącej z ostatniej chwili. Prezydent Polski poleci do U S A. Andrzej Duda ma spotkać się z, Dola- z Donaldem Trumpem w Białym Domu. Rozmowy mają oczywiście dotyczyć negocjacji pokojowych pomiędzy Ukrainą a Rosją.
Prezydent Andrzej Duda może jeszcze dziś przylecieć do Stanów Zjednoczonych. W ramach jego wizyty za oceanem ma dojść do spotkania w Białym Domu z prezydentem U S A Donaldem Trumpem. Rozmowy mają dotyczyć rozmów pokojowych pomiędzy Ukrainą a Rosją. W Waszyngtonie jest obecnie minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, który jeszcze w piątek wieczorem ma się spotkać z sekretarzem stanu U S A Markiem Rubio.
No, ciekawe, czy to będzie dobry klimat dla takich rozmów. Bo pogoda to twardy gracz, rzadko daje nam wszystko, co chcemy. W najbliższych dniach da przyjemne temperatury, ale dorzuci także sporo opadów deszczu. Oto szczegóły. Niedziela deszczowa na zachodzie, pogodnie będzie za to w centralnej i wschodniej Polsce. W poniedziałek zanotujemy wzrost temperatury do dwunastu stopni w okolicach Wrocławia. Deszcz popada w centrum i na północnym zachodzie. We wtorek opadów deszczu spodziewamy się już w całej Polsce. Najintensywniej padać będzie na Mazowszu i na Podlasiu. Tam także najchłodniej, od dwóch do pięciu stopni. Znacznie więcej przejaśnień na południowym zachodzie. Tam także cieplej, znacznie, do jedenastu stopni. To dopiero będzie kocioł, kocioł czarownic. Już jutro na Stadionie Śląskim w Chorzowie padnie rekord frekwencji na meczu dwóch polskich klubów. I żaden z nich nie gra w Ekstraklasie. W pierwszoligowym hicie Ruch podejmie Wisłę Kraków. Do tej pory sprzedano ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy biletów, a może być więcej.
Mecz mistrzów, tak nazwano potyczkę czternastokrotnego mistrza kraju Ruchu Chorzów z trzynastokrotnym triumfatorem Ekstraklasy Wisłą Kraków. Częścią piłkarskiego spektaklu będą kibice, którzy wypełnią kocioł czarownic po brzegi. Sprzedano już ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy wejściówek, ale liczba ta wciąż rośnie. To zwiastuje oszałamiający doping i wspaniałą atmosferę. Poprzedni rekord dwudziestego pierwszego wieku padł dziesięć miesięcy temu. Wówczas w Chorzowie potyczkę Ruchu z Widzewem Łódź obejrzało z wysokości trybun pięćdziesiąt tysięcy osiemdziesiąt siedem osób.
Osobiście wolę Atletico, bo odpadnie nam podróżowanie.
Mbappé wróżbita. Królewscy wylosowali rywala z zamiedzy. Gorące derby Madrytu to nie jedyny ciekawie zapowiadający się pojedynek. Bayern Monachium zagra z Bayerem Leverkusen. Liverpool trafił na Paris Saint-Germain, a Wojciech Szczęsny i Robert Lewandowski? Ich Barcelonę czeka potyczka z Benficą Lizbona. Ponownie V Eindhoven z Arsenalem Londyn. Pierwsze mecze w dniach czwartego piątego marca. Rewanże tydzień później. Uwaga, głowy w dół, leci piłka. Do niecodziennej sytuacji doszło w meczu amerykańskiej ligi M L B. Dużo szczęścia w nieszczęściu miał Bobby Miller z Los Angeles Dodgers. Baseballista po oddaniu rzutu trafiony został piłką w głowę. Jak policzono, piłka uderzyła zawodnika z prędkością aż stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Miller upadł na plac gry, ale nie doznał poważniejszego urazu i o własnych siłach zszedł z boiska. Prawdziwy twardziel.
No to jednak bieganie bezpieczniejsze. A bieg tropem wilczym tuż, tuż. Trzynasta edycja wystartuje w niedzielę, drugiego marca. Uczestnicy znów poniosą w świat prawdę o żołnierzach wyklętych, którzy nie godzili się na życie pod sowieckim butem. Patronem tegorocznej odsłony jest między innymi rotmistrz Witold Pilecki. Jak mało kto zasłużył, żeby śpiewać o nim pieśni. I raper Tadek zaśpiewał.
Gdzie postawić mu nagrobek, pyta ludzi grupa wąska. Gdy pomnikiem dla rotmistrza winna dziś być cała Polska. On stał wyprostowany przed tymi, co na kolanach. Potrójny wyrok śmierci nie dał rady go złamać. O świcie ostatnia droga, pusta się zamyka cela. Kat na usługach zdrajców do bohatera strzela. W miejscu rodzinnego domu pozostała gładka ziemia. Po cichu jego zwłoki wywozili z więzienia. Zmienili bieg strumienia, powycinali drzewa. Czemu żaden celebryta o nim nie zaśpiewa? Teraz rzecz, która się laikom wyda nie do wiary. Jego kaci w wolnej Polsce uniknęli kary. On za Polskę walczył z armią bolszewicką i niemiecką. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Ośmieszył hitlerowców brawurową swą ucieczką. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Czy widzieliście ten proces, tą intrygę zdradziecką? Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. To imię i nazwisko winno znać każde dziecko. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
Przypomnijmy o rotmistrzu. Trzeba dać świadectwo. Świadectwo prawdy da o dziewiętnastej, także program dzisiaj. Tutaj ściemy, że Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego, nie znajdziecie.
Tusk okłamuje Polaków. Święto konserwatystów. Grunt pod przyjęcie migrantów.
Na dzisiaj zaprasza Danuta Holecka, a ja w imieniu Sylwii Krasnodębskiej polecam jazdę jutrzejszym ekspresem. Kto chce poczuć wiatr we włosach, niech włączy nas o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.